Geriatria – medycyna przyszłości, której potrzebujemy już dziś. Wraz ze starzeniem się społeczeństwa rośnie potrzeba specjalistycznej opieki medycznej dostosowanej do osób starszych. To właśnie zadanie geriatrii, dziedziny medycyny zajmującej się diagnozowaniem, leczeniem i zapobieganiem chorobom wieku podeszłego. W przeciwieństwie do gerontologii, która bada procesy starzenia z różnych perspektyw, geriatria to kliniczna specjalizacja lekarska. Lekarz geriatria patrzy na pacjenta holistycznie, uwzględniając nie tylko schorzenia, ale też stan psychiczny, styl życia i środowisko. Typowy pacjent geriatryczny to osoba starsza, często z wieloma chorobami jednocześnie. Cukrzyca, nadciśnienie, demencja, upadki, depresja, a także wielolekowość to tylko niektóre z problemów, z którymi zmaga się wielu seniorów. Geriatra stosuje tak zwaną całościową ocenę geriatryczną, dzięki której może indywidualnie dopasować opiekę. Współpracuje z rodziną, opiekunami, fizjoterapeutami i innymi lekarzami, by zapewnić pacjentowi jak najwyższą jakość życia. Znaczenie geriatrii rośnie nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Szacuje się, że do 2050 roku liczba osób powyżej 60 roku życia podwoi się. Już teraz seniorzy stanowią ponad 25% społeczeństwa w naszym kraju. Niestety, geriatria w Polsce wciąż jest niedostatecznie rozwinięta. Mamy za mało lekarzy geriatrów, a dostęp do specjalistycznej opieki bywa ograniczony. Dlatego tak ważne jest, by promować wiedzę o tej dziedzinie i inwestować w jej rozwój. Przyszłość geriatrii to telemedycyna, nowe technologie wspierające samodzielność i zintegrowane systemy opieki. Ale najważniejsze pozostaje jedno: człowiek. Starszy, często zagubiony i potrzebujący nie tylko leczenia, ale i zrozumienia. Geriatria to nie tylko medycyna. To troska, empatia i szacunek wobec tych, którzy przez dekady budowali nasz świat.